No nic, Siwy rozpoczął grę i zobaczymy, co z tego wyniknie. Z tej strony Tarzan i Siwy.
<laughs> Lagownica. Z tego nic nie będzie, choć to stanie.
Zobaczymy, jakie byś miał pinki teraz. <laughs>
<laughs> Ja będę miał małe, ale wiesz. <laughs> To będzie śmieszne.
Powrót do korzeni i naszych znajomości, jak to się zaczęło.
No. Kurwa, ile to? Dwa lata już?
No, przeszło, przeszło.
Nie, co ja gadam.
Przeszło.
Trzy.
Trzy.
Nie, <laughs> nie może być trzy, jak ta gra w dwa tysiące dziesiątym roku wyszła.
Dwa tysiące, no, dwa tysiące dziesiątym, no.
<laughs>
Hold out against the
Powyżej dwóch.
No co tam trzy?
alien swarm for as long as possible.
Dawaj cztery.
Ja muszę mieć duży kaliber.
No!
Warning, incoming wave
Jaka pała!
<laughs> Dobra, to zabijaj tych.
detected.
Wiesz, że teraz mam więcej tych alienów. Jak jest czterech kolesi. Ja weź strzel we mnie, zobacz jest pinki. Dobra, nie zabijaj mnie. Nie zabijaj mnie!
Aha.
To uważaj.
No jeszcze trzech. Ja sobie
Pojebane te alieny, kaczą z góry na dół.
Czekaj, ja sobie muszę jak coś jeszcze tutaj, czy nie?
A pingi nie są nas... Nie są... <laughs> Nie są. Nie są aż takie... Nie są.
Warning, incoming wave detected.
Kurwa, nie są aż takie złe.
No, raz nie są.
Nie są.
No, raz jeden.
Fail.
No i teraz moja kolej.
Uważaj na ten... Kurwa, aż tam się szoli. Szajsa. Pamiętam, to wygląda jak tak napiszesz.
Takie coś może być w B F-ie.
No! Albo taki ten. Ten karabin, który masz teraz. Pulsacyjny, chłopie. O, kurwa, zabił go. No.
To za chwilę też ja padnę.
Apteczkę bierz. Apteczka, stary.
Oho. No to jak to się zaczęło z naszą znajomością, ty? Jak to się dokładnie zaczęło? Pamiętasz to czy nie?
Trochę.
Warning, incoming wave detected.
Trochę pamiętam. Pamiętam tak, że byłeś w takim klanie, do którego dołączyłem.
Ja pamiętam masło sobie jedynie, ty.
Ty graj też z blokiem, jak, jak nie zapomniałeś.
O właśnie, teraz, teraz to zapamiętam.
Apteczko!
To nie ma apteczki.
Jeszcze miałem.
Ja już nie mam nic. Nie przeżyję. Ha, wiedziałem, że tak będzie. Jeszcze drzwi się nie otworzyły. Z tego co ja pamiętam, to graliśmy z kolesiem, który miał nick Masy. Pamiętasz go?
No, ale weź teraz mi tu nie gadaj, dobra?
<laughs> Nie, nie ma ich tak dużo. Sześciu ich tam jest tylko. Tylko jeden ci został. No, no.
Tak to się robi. A gdzie ty jesteś?
<laughs> Nie, ty, to nie B F, ty.
Res. A co, no, ty się nie, nie odradzasz po...
Nie.
Incoming wave detected.
Zapomniałem się o tym. <laughs>
Myślałem, że <laughs> po fali się odradza.
Nie. Oj, do tunelu weszłeś. Będziesz miał kiepsko trochę. Ale widzę shotgunik. Co tam masz? Usasa?
Usas to raczej to nie jest.
Oj Boże, co ja... Zabiłem tylko trzydzieści jeden. Dwulówka, nie?
No, do polowania. Ja myślałem, że to jest tak jak w zombie w Black Opsie, że kurde się odradzają po rundzie, a to lipa.
Nie, no wiesz jak to wyglądało, ty. Jak zginiesz, to będzie szybciej, ty.
Był granatnik.
Nie, wiem, że na dole była pompa, ty.
Lipne te tryby w tej grze są.
Jest to lepiej multi jest.
No lepiej.
Potem zagramy na siebie, zobaczymy.
Nie! Bo ty oszukujesz.
Nie, wezmę sobie Predatora.
<laughs>
<laughs> Może być?
No i co, wiesz, nic mi napisze, nie?
Ale przecież wiesz o tym, że już dawno nie grałem w to.
Tego się nie zapomina. To jest jak jazda na rowerze.
Ty, Marinem to potrafiłem zrobić tego buga, ale Fredem to nie potrafię jakoś, za Chiny.
No dobra, dobra, mnie już nie, nie kantuj mnie.
<laughs> Oj, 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 oj.
Nie!
Dawaj na siebie zagramy.
Ten gościu też na, na początku zginął.
Uuu. No. To jak to to było, ty? Potem graliśmy jakimś kolesiem Evil, nie? Z tego co pamiętam.
No właśnie, znaczy ja z nim grałem już chyba wcześniej, nie wiem.
My chyba razem żeśmy wtedy graliśmy.
No. To była ekipa.
Trójkę. No. A potem doszedł krzykacz nasz wielki, nie?
No właśnie, daj jeszcze krzykacza ściągniemy.
E, nie, coś tego nie ma.
Czemu?
Nie ma go teraz.
A, ale ten. W ogóle się spytać.
I tak to się zaczęła nasza przyjaźń.
dziesięć minut. No. Dobra. dziesięć minut na dżungli deathmatchu.
O. Może być. A jak zwykle se nie wiem.
A zagram se tym, jeszcze nie grałem. <laughs> Niech stracę.
E, wziąłem sobie wilka skórkę. Ja nie mogę.
Stracę, zagram z Alienem, kurde.
W końcu.
Jeszcze nie grałem. Odkąd zainstalowałem ponownie tę grę?
Nie wiem, może się nie nauczyłem. Ale uważaj, mogę używać plazmy teraz.
Nie ma! Weź bez plazmy, weź.
O, jak tu krzykacz by tu, tutaj był, to już by tak może nie knął, ty.
No. W tą grę.
To umie grać jedynie.
Oj, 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 będzie ciężko. Ajajaj, ale się wpakowałem. Aj. Gdzie jest ten kolega nasz? A, widzę waszą walkę. Ajajaj. Widzę, że się nauczył dobrze, wpra- wprawiłeś się do tego.
No nie wiem, ty.
Bo ja nie potrafię.
Skip został.
Znowu ty. Zabijaj mnie.
A teraz będzie coś takiego. Ha!
Buziak?
Nie, w oko.
Buziak na pierwszej randce, no co ty to wyprawiasz ty? Siwy, proszę cię. Nie, ja tam nie przyjdę. No i znowu to samo, ty co tu się dzieje? No co się dzieje dzisiaj z tą grą, ty? Co się dzieje?
Nie wiem.
Chcę wziąć Marina, wtedy byś nie miał żadnych szans.
Ja, taka lama nagrywała.
A, teraz go wziąłem w końcu.
Nie no, jak biegnę i tak po ścianach, to już gubię się.
Ajajaj. Nie potrafię jakoś sobie przypomnieć tych wszystkich trików, jakie były. Ajajaj. Ktoś tu używa plazmy.
Kurwa. Dawaj.
Mam go, nie! Aj! Tak to bywa.
Właśnie tak myślałem, że to nie ty. Jakiś nie ogar.
Ja nie ogarniam, stary, ten to jeszcze coś tam. Ja nie mogę. Ej, ale już włócznia poleciała w ciebie.
Aha, wiesz czemu mi tak idzie?
No.
<laughs> Bo ja jestem hostem, a wy macie lagi.
<laughs> O.
Fajnie.
You took revenge on the
Lol.
Mam cię w końcu.
Persecutor.
Macie w końcu. Wiem, że mi tak fajnie szyb, wszystko szybko idzie.
Five minutes remaining.
O.
No ale szmaciarz. Łamał mnie.
Pięknie.
Dawaj, weź się flaku czy.
Bardziej się obawiam ciebie. Ale dostał!
Ja, w locie, ładnie, ładnie.
Pięknie w locie.
No. Ty, ale trzeba iść na jakieś dedyka, bo lipa jest.
Co mi się dzieje, że mam laser pokazany? Ajajaj. No i siwy, siwy nieładnie robił ze mną, to nieładnie. Oj, oj, oj.
<laughs> Ja,
E, patrz, po tylu latach to się fajnie nawet gra.
ja. Ale łeb poleciał, ty, fajnie widziałem na tej kamerce.
Ale już koniec. Koniec ze mnie. I to. Ile jeszcze? Trzy minuty do końca.
Co za koleś?
Nie mogłem ciebie trafić, ty w ogóle. Muszę naładować.
You are the persecutor.
Ale dostał. A będzie? Wyżej gin. Co się to stało w ogóle? <laughs>
Chciałem się spieprzyć, bo nie ogarniałem.
Ja tu nie ogarniam. Kontrę robię, a tu nic. Chcę robić letki atak, a tu nic. O, i już po tobie. Pięknie. A jednak nie. Ale dostałem jeszcze.
Nie, to jest wszystko wina pingu, wiesz? Dlatego. Dlatego...
No i pięknie, w końcu się udało.
One minute remaining.
Ale dostałem. To ty był. Tam predator walił ze mnie plazmy. Dawaj go. Pytam mu zrób teraz.
A, się wpakowałem. Buziaczek?
No. Yeah. Szczerze, tej broni nie ma jakichś chyba dodatków, czy jakiś pierdół, tylko skiny jakieś.
A, koniec. Gratulacje. I to byłoby na tyle z naszych przygód starych. Wiele rzeczy się... Może w następnym materiale się dowiecie trochę więcej o nas. I o naszych znajomości. Dzięki, subskrybujcie mnie, dzięki, łapki w górę, cześć.